Cześć! Dzisiaj gotujemy dla Was z Portugalii, dokładnie z Lizbony. I korzystając z tego, że tutaj są tanie owoce morza, to kupiłam mrożoną ośmiornicę. Na początku myślałam, że są to takie mniejsze jej tylko fragmenty, jej tylko macki, ale żeby nie było, to są w zasadzie dwa całe osobniki albo jeden przekrojony na pół. No w każdym razie w cenie o wiele fajniejszej, w ogóle nieporównywalnie fajniejszej niż w Polsce. Jest ich niesamowity wybór. Dlatego korzystając z okazji przygotujemy dzisiaj makaron z ośmiornicą, a także z pietruszką i pieczarkami. Początkowo miałam zamysł, żeby <laughs> zrobić makaron z pieczarek, miała być cebula, ale w sklepie nie znalazłam cebuli, to znaczy takiej pojedynczej, <laughs> były tylko takie mega paczki. A jako że jesteśmy w nie swojej kuchni, no to nie miałabym dalej co z nią zrobić. Dlatego będzie z pieczarkami, na pewno wyjdzie wyśmienicie. Zaczniemy od przygotowania ośmiornicy. Jest to jedynie mrożona ośmiornica. W ogóle jak będziecie robić kiedykolwiek ośmiornicę, to pamiętajcie, żeby ją zmrozić. Wtedy będzie miękka. Najpierw do garnka około 2 łyżek masła. Możecie zamiast masła dać oliwę. Wtedy całość będzie jeszcze bardziej aromatyczna. Roztapiamy masło w rondelku, czy w rondlu, w garnku. A następnie dodamy do tego białe wino. Najlepiej będzie jakieś półwytrawne, delikatne wino, ale jeżeli macie nawet wytrawne, spokojnie możecie również dodać. Ok, i teraz do tego dodawamy troszeczkę wina. Tak mniej więcej lampkę, półtorej. Mieszamy, zmniejszamy ogień. I teraz wkładamy ośmiornicę. Nasza ośmiornica jest już oczyszczona i tak dalej. Oczywiście jest też przepłukana pod kranem, więc po prostu jest bardzo mokra. <laughs> Ok, wkładamy jedną i wkładamy drugą. W sumie wagi to jest około 400 gram mniej więcej tej ośmiornicy. Możecie też dać mniej, możecie wykorzystać jakiś miks owoców morza. I przykrywamy pokrywką. Wtedy ona będzie ładnie się dusić. Pokrywka jest niestety nieprzezroczysta, więc nie będziecie widzieć, ale może co jakiś czas podejrzymy, żebyście zobaczyli efekty. Dobra, nasza ośmiornica się cały czas gotuje w garnku. Podejrzymy. Zresztą zobaczcie, jak ładnie robi się różowa i wytapia się z niej sos, bulion. Zdejmujemy ją z gazu i na chwilkę przekładamy na talerz. Tam ją podzielimy. Dobra, teraz czas na pieczarki. Wystarczy pokroić je po prostu na plasterki.
Na patelnię wrzucam 2 łyżki masła. Dobra, i teraz wrzucam pokrojone na plasterki pieczarki. Jak widzicie, pieczarki już robią się powoli ciemniejsze, puściły też sok. No i ładnie nam ciemnieją, więc zostawiamy je na chwilę w spokoju. Za to my podzielimy sobie ośmiornicę na mniejsze kawałki, tak aby łatwo ją było dodać do naszego dzisiejszego makaronu. Będziemy teraz przygotowywać na bazie pieczarek sos. To tutaj jest troszeczkę mąki, tak mniej więcej 1,5 łyżki. I do tego dolewamy mleko. I dokładnie całość mieszamy, tak aby nie było grudek. Teraz jeszcze szybko pokroję natkę pietruszki, aby dodać coś zielonego do naszego dania, bo wtedy danie i lepiej smakuje i fajniej wygląda na talerzu. Woda się w międzyczasie zagotowała na makaron. No to wsypujemy. Makaron zdąży się ugotować, a my przygotujemy sos. Mamy już podsmażone pieczarki na maśle. Wlewamy mleko wymieszane z mąką. I całość na patelni bardzo dokładnie mieszamy. Od razu dodaję też troszeczkę natki pietruszki. Oczywiście, jak zawsze, zostawiam trochę do dekoracji. Sos doprawiam pieprzem. Ja akurat mam pieprz z kolendrą. Możecie wykorzystać po prostu świeżo mielony pieprz czarny. Całość mieszamy. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale mogę Wam zdradzić, że już sosik delikatnie nam gęstnieje. Do tego dodajemy pokrojoną wcześniej ośmiornicę. Ona już zdążyła przestygnąć, więc warto ją dodać właśnie do sosu. Wtedy znowu będzie cieplutka. No i też sos delikatnie przejdzie aromatem. Nasz sos już jest gorący. Makaron odcedzony, wcześniej oczywiście ugotowany al dente. Dodajemy makaron do sosu. Chwileczkę całość mieszamy, to nakładamy sobie nasz makaron na talerz. Makaron jest fajnie skąpany w tym sosie, więc na pewno nikt nie może narzekać, że jest to danie suche. I teraz jeszcze z wierzchu delikatnie dekorujemy makaron pietruszką. Będzie wyglądać bardziej apetycznie. Danie pięknie pachnie. Ja zachęcam Was gorąco do spróbowania. A po więcej przepisów, jak zawsze, zapraszam na naszą stronę www.kotlet.tv. Czekam na Wasze komentarze i łapki do góry. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Smacznego!